Mili Państwo, widzowie, jesteśmy przy Rondzie Solidarności w Środzie Wielkopolskiej.
I dzisiaj będziemy zwiedzać wszystkie ronda w Środzie Wielkopolskiej.
Teraz czas na montaż zjazdu. To, to tak zacznę leciutko, bo tam jest lekko górki. Więc zacząłem skręcać. Bardzo słabo na drodze gruntowej rozpędziłem się. E, no tak, jesteśmy teraz przy rondzie Batalionów Chłopskich.
Na skrzyżowaniu ulicy Topolskiej i Wejhana.
I jeszcze tam jest chyba inna za... Jest jeszcze Krajewskiego po drugiej stronie.
Rondo dwa na osiemnaście.
Jesteśmy na rondzie. Tutaj nawet nie ma słupka na środku.
Nawet nie jest nazwane chyba.
No, nazwę raczej ma, ale... Tutaj jest górka Wojtaszaka, którą przez bardzo długi czas czytałem jako góra Wojtaszka, bo nie umiem czytać. Ale...
Służy jako stok narciarski w zimę, ale...
Kiedy, kiedy spadnie śnieg...
Kiedy spadnie śnieg, tak przez te dwa dni jest stok narciarski.
Tak. Tor saneczkowy. Prędzej.
No, ale ty nie klasnąłeś jeszcze. <laughs> Musisz klasnąć na wideo, o to w tym chodzi.
Wiem, zapomniałem. Kiedy widzę obraz, to wydaje mi się, że... Dobra.
Tak więc jesteśmy na kolejnym rondzie, rondzie chyba numer raz, cztery?
Cztery.
Może tak, cztery.
Tak.
E, na skrzyżowaniu ulic Nekielskiej i Jerzego Popiełuszki.
Jesteśmy teraz przy rondzie... E...
Na skrzyżowaniu Strzeleckiej i Popiełuszki.
Tak, rondo jest też skrzyżowaniem. Wojciech Ziętkowski mylił się. Jeśli miałby umrzeć na skrzyżowaniu, to rondo też jest skrzyżowaniem.
Moi drodzy, jesteśmy na rondzie Żołnierzy Niezłomnych przy zjeździe na Swarzędz, Kostrzyn i Nekle, niekoniecznie w tej kolejności, jak jest podane na znaku. Jesteśmy tuż obok ofiar, ronda ofiar Katynia i Sybiru. I teraz muszę się z tego ronda jakoś wydostać, bo jest całkiem duży ruch. To wszystko. Kurde, Franek mi ucieka. Jedzie na rowerze. Dookoła ronda. Stanął na rondzie, stanął na rondzie.
Powiedz, jak zaczniesz.
No już leci, zrób klask.
E, jesteśmy tutaj przy rondzie ofiar Katynia i Sybiru. E, mamy znaki na Kalisz, Poznań, Wrześnie, Śrem, drogi takie tam. Tam obok było rondo, na którym byliśmy tuż przed chwilą. Ja uważam, że lepiej jest wjechać z rowerem, bo to wtedy można łatwiej zjechać. Lecimy na następne. Ten samochód nam wjechał w kadr. E, cześć, jesteśmy przy e, Ronaldzie Ronda Reagana. E, tutaj napisu nie widać, ale jak najbardziej jest do, napisane dokładnie to. E, nie wjechaliśmy na środek, bo jest bardzo niewchodzable. E, no i lecimy dalej.
Mamy rondo przy Średzkiej Kolegiacie. Plan był taki, że miałem wejść na środek.
Środek, ale się nie udało, jest taki wielki ruch. W poniedziałek o osiemnastej. Generalnie jeździła Elka, więc nie chcieliśmy terroryzować Elek i nie, nie weszliśmy przeto na to rondo.
Tak.
Rondo Esmeraldy Godlewskiej, czy tam jakiemu było?
E, tak.
Esmeralda Godlewskiego. Nie wiem, jakikolwiek Godlewski to ma już Marka Godlewskiego, okej.
E, Marka. Marka. Tak. Ale sytuacja, e, sytuacja dla Elki na pewno byłaby zabawna. E, w sumie trze- trzeba było to zrobić, e, łapać dzień, ale my jesteśmy... E, na łapanie dnia skończyło się na tym, że zaczęliśmy robić to, więc e, to jest dobre klaśnięcie. No dobrze, więc proszę Państwa, będziemy teraz e, demonstrowali, jak prze, e, przejeżdża się na rondzie prosto, a właściwie to na skos, ale to... Kurcze pieczone. Samochód jedzie.
Dobra, walić. Masz pierwszeństwo, jesteś pieszym.
Wiesz co? Ja wiem, że jak wbiegnę na Roosevelta i sobie przebiegnę, to muszą mi ustąpić, ale to nie znaczy, że, że powinien... Okej, dobra. To jest okazja. Przechodzimy na rondzie prosto. E, oszczędza to e, całe dziesięć sekund e, chodzenia. E, można teraz pójść na rondzie prosto, prosto z powrotem. No tak. Prosto, prościutko. To jest wszystko wykonywane zgodnie z tym, co uważamy za właściwe.
No a teraz przerwa na kebab.
Tak. To jest... E, nagrywasz jeszcze?
Nagrywam.
Tak. Przerwa na kebab, dlatego że druga część tego filmu to będą wszystkie kebaby w Środzie Wielkopolskiej. Możecie się...
I będzie to na kanale u mnie.
<laughs> Tak. Możecie się spodziewać tego w sierpniu, bądź we wrześniu, w zależności od tego, kiedy będzie zmontowane. W ogóle nagrane, kiedy będzie. Ale e, tak, teraz czas na kebab. E, tak, jako że właśnie zjedliśmy kebaba, słońce powoli zachodzi, jesteśmy na rondzie e, Kaczyńskich, tak? Tak, Lecha Kaczyńskiego, kurde, to, to bez żony tym razem.
Jego.
No i jako że słońce zachodzi, to śpieszymy się i będziemy zwiedzali wszystkie ronda. Dalej.
Robimy na rondzie zawracanie. Zawracanie? No, takie trudne. A kierunkowskazu nie włączasz. To jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, no to siwy dym.
Co, Małgosiu? Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę.
Jesteśmy na rondzie honorowych dawców krwi i przed nami jest nienazwane rondo, którego nie było na mapie, jednak tych rond nie jest osiemnaście, tylko o wiele, wiele więcej, bo chyba dwadzieścia trzy. I o, o tak.
Około.
No i te, tak naprawdę to jest chyba rondo biszkoptowe, bo stoimy na takiej podłużnej wysepce, do, przez którą nie da się przejechać.
Tak. Tak, a tutaj, jak widać, pas ruchu wskazuje ewidentnie podwójna ciągła przez rondo. Mamy tutaj rondo Stanisława Rexa, kto go nie widzi. O, tak wam pokażę. To jest ono. Rexa pisany przez X. E, to jest bardzo niestandardowe, niespotykane w naszej Polsce, prawda? X w naszym alfabecie właściwie nie ma, a jednak tutaj jest taka ulica. No trzeba jakoś urozmaicić ten film, żeby nie były to same ronda. Mamy dwie tęcze.
Dwie tęcze, dobra. No i
Tak, dwie tęcze tuż obok ronda Powstańców Wielkopolskich.
na skrzyżowaniu ulic Brodowskiej, Marcinkowskiego i dwudziestego siódmego grudnia.
dwudziestego siódmego grudnia, oczywiście, trzeci dzień świąt, wybuch Powstania Wielkopolskiego.
Trzeci dzień świąt, co?
Bożego Narodzenia?
Aha, okej.
Tak, jesteśmy przy rondzie Janusza Kusocińskiego. Zgodnie z napisem mamy tutaj ulicę Sportową, Poselską, Sportową i Poselską. Eee... No tak. Za nami stadion siedemsetlecia miasta.
I kiosk ruchu.
Kiosk ruchu.
I moje domowe osiedle.
Tak, Jagiellony.
Dokładnie.
Eee... No to wszystko są Jagiellony w sumie.
Witajcie, jesteśmy na rondzie Jana Pawła drugiego, prawdopodobnie największym rondzie w Środzie Wielkopolskiej i stoimy na samym jego środku. To rondo ma aż pięć wyjazdów, przy czym jedno jest, jedno jest na Śrem, drugie na Wrześnie i trzy pozostałe są do miasta.
Tak. Tak. E, kiedyś Rondo Solidarności miało równą ilość wyjazdów, natomiast zostało zabudowane ścieżką rowerową. Zmutowane żółwie porwały go, gdy wpadł do kanałów właśnie przy ulicy Staszica. Zbliżamy się do miejsca, w którym trzy ścieżki transportu się przecinają. Mamy przejście dla pieszych przez przejazd rowerowy, przez drogę. Osiedlową co prawda, ale jednak jest to niespotykane rozwiązanie do jednej z tych studzienek.
Dobrze, zatem jesteśmy na, na rondzie Kralupy nad Wełtawą. E, chyba jakaś czeska nazwa. Jest na skrzyżowaniu ulicy Kościuszki i Poselskiej, jest przy naszej podstawówce, szkole podstawowej numer trzy. I my znak do starostwa powiatowego oprócz tego. Zbliżamy się powoli do końca naszej podróży, ale jednak to nie wszystko, więc stay tuned and uh, wait for other rondos uh, for us to get on them.
No tak, więc e, jesteśmy tutaj przy rondzie e, Ignacego Łukasiewicza. E, on tam coś z naftą się bawił. Znaczy wiem, ale nie powiem. W każdym razie e, w ramach symboliki właśnie takiego, tego jak nauka się kręci, e, koło się zatacza, e, za mną Kuba zatacza koła właśnie na tym rondzie. E, to jest tuż pod szkołą i rondo ma taką nazwę w sumie nie dlatego, że Łukasiewicz coś szczególnego zrobił, tylko raczej głównie dlatego, że e, szkoła wygrała konkurs jego imienia.
Prawda.
No tak, tutaj mamy kolejne rondo, rondo Hennigsdorf i
Które jest par- miastem partnerskim Środy Wielkopolskiej w Niemczech.
tak, e, i mamy te, na pewno.
Chyba.
Mamy też inną część średzkiej infrastruktury, dlatego że żeby zrobić miejsce na rondo, zabrano ścieżkę rowerową i chodnik i są na takiej szerokości. Cała szerokość ścieżki i chodnika jest taka. Jestem w stanie w jednym kroku z końca chodnika przeskoczyć na koniec ścieżki rowerowej i na ulicę. No ale czego się nie robi dla rond, prawda?
Jesteśmy tym razem na rondzie Mohylów Podolski, który jest kolejnym miastem partnerskim Polski. Na, to, to miasto znajduje się na Mołdawii, w Mołdawii, jakkolwiek się to czyta. Jest ono położone na granicy z Ukrainą.
Raczej tak, no.
Z Ukrainą. Nie.
Nie, nie wiem, czy to nie jest tak bardziej ukraińskie, ale cholera wie.
Czy z Rumunią? W każdym razie jest to miasto partnerskie Polski na Mol- w Środzie Wielkopolskiej na Mołdawii. Wytniesz to, prawda?
Nie ma szans.
Moi drodzy, jesteśmy na rondzie Witche, e, które jest kolejnym miastem partnerskim Środy Wielkopolskiej, tym razem nie Polski. E, we Francji się znajduje.
Bez kitu.
E, bodajże w Bretanii, jeżeli mnie pamięć nie myli, ale mogę się mylić niestety. E, w razie czego w postprodukcji Franek doda to. E...
Nie ma szans.
<laughs>
No i będzie na, napis Rainbow Comic Sans. E, nie. <laughs> Bo trudniej mi to będzie zanimować niż poprawić.
tak. E... Coś chciałem powiedzieć, ale już zapomniałem, więc... Aha, jesteśmy tuż obok naszego początku, początku naszej trasy. Tam, o tam, o tam, o tam na rondzie, nie pamiętam już jakim, ale...
Ja nie mogę, w lustrzanym odbiciu to wygląda, jakby to było tam. Pokażę wam. Jakby, słuchajcie, to dosłownie patrzę w telefon, widzę to, co jest za mną, a wydaje mi się, jakbym patrzył przez siebie, przed siebie.
Bo to są cztery ronda pod rząd. Pięć, sześć.
<laughs>
Sie...
No, tak, środa jest zakręcona, bo tak, you spin me right, tak, rondo, e, rond, you, no, tak.
O, siedem rond pod rząd tu jest. Gdyby jechać tą ulicą, <laughs> tak.
Jesteśmy pod e, rondem, e, pod, tak,
Rondem Poznań coś tam.
e, Poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. E, jest to ostatnie rondo na naszej drodze.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie, możliwe, że jest ich więcej i po prostu jesteśmy głupi. W każdym razie jest to bardzo fajne rondo, dlatego że mam stąd blisko do domu. A on nie.
A ja właśnie nie, no właśnie. Tak trochę poszedłem ci na rękę, wiesz?
Tak, jest, jest ono też długie, duże w znaczeniu. E, tutaj właściwie przejeżdża się na wprost, bo mogę pokazać zdję- zdjęcie satelitarne. To była prosta droga, do której po prostu wsadzili rondo, jak właściwie wszystkie ronda na tym filmie. E, ale nie ma w tym nic złego, bo ronda są fajne.
I bezpieczne.
Bezpieczne, e, wygodne,
Można na nich zawracać zawsze i...
można na nich zawracać.
E, I pamiętajcie o włączeniu kierunkowskazu przy zjeździe z ronda.
Tak, włącz ten kierunkowskaz, który pokazuje w tą stronę najlepiej. E, tak.
Dokładnie, kierunkowskaz pod filmem zostawić i jeszcze e, klakson włączyć pod filmem, <laughs> żeby były powiadomienia z nowych filmów.
Ten, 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 ten od tramwajów taki, co, co dzwoni, że, żeby się przypadkiem, nie, żeby nie wpaść pod tramwaj, bo jeśli nie włączycie tego, to wpadniecie pod tramwaj.
Tak.
To ja nic nie sugeruję wam, ale e, w, w środę e, o, e, wiecie, o tej godzinie o trzynastej powiedzmy dwadzieścia, e, jak nie włączycie tego dzwonka, no to was przejedzie tramwaj, bo on, pan motorniczy też zapomni włączyć dzwonek.
To są groźby karalne. Nawet jak nie macie to ruch tramwajów w pobliżu. To, to, to uwaga, to przyjdzie tramwaj widmo.
Nawet. Tak, a, a Anuszka rozlała olej. Czytałeś?
Co?
Mistrza i Małgorzatę?
Nie.
No, ja też nie, ale mieliśmy, omawialiśmy.
Okej.
No dziękujemy za oglądanie i jeszcze... I, i, i co?
Na pewno coś jeszcze powiemy.
Aha.
Czy nie? Czy to...
Nie.
Okej, no to nie.
Tak. <laughs>
E, mam do ciebie, Jakubie, pytanie. Co to jest?
Nie, na odwrót. No.
Jak co na odwrót?
No ja zadaję to pytanie.
Ty zadajesz mi pytanie.
Tak.
<laughs> No to mnie pytaj.
Dobra, to jeszcze raz.
<laughs> Nie, nie zaczynamy od nowa nigdy w życiu.
Okej, okej. Powiedz mi, Franciszku, co to jest?
To jest pokrzywa.
Pokrzywa? Tak to myślisz? Ja ci powiem, że nie, to nie jest pokrzywa, to jest jasnota. A to, to jest pokrzywa.
O nie, aktywowałem twoją kartę pułapkę. W takim razie bardzo chętnie to sobie zjem.
Dobre.
Warzywne. Tamta, tamta na dole trochę uschła, trochę pomarańczowa.
<laughs> Pomarańczowe.
Tak.
Dobra.